Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest kolejny odcinek z Portale. Yy, dobrze robię? Czy tędy przechodzę? Co ja te... Tak, chyba tak. No tak, muszę teraz wrócić do tamtego głównego pomieszczenia. Tak mi się coś przynajmniej wydaje. To to najlepszy sposób będzie taki. Pynk. No przecież próbuję nieco niżej, dobra. Pomarańczowy. Bing, bing, bing. <laughs> Haha, jestem super szybki, sprawny, miły. Dobra. Tamten się do mnie nie odzywa, zostało mi tylko jedno miejsce.
All right, all that's left is those turrets. Remember how we pumped up the old turrets? This is where they might get useful. Head to the manufacturing line. Okay, here's the plan. We've got to take the turret production line down. So, there's about three ways I know to do this. The first should be easy and works most of the time. So go into the... So that didn't work. Computer's got a template stored. Uh, which leads us to solution number two. Use one of the old turrets to overwrite the template. I can reprogram it to not shoot you.
Okej.
And before you know, you got an army. Ah, scratch that idea. Apparently there are no diversity vents here, which means I can't bring one in. I guess pumping up those turrets was a total waste of time.
Okay. Yy, no spoko.
Lovely. So, third idea. We gotta override the targeting system on these ones.
<laughs> Okej. No otwórz mi te drzwi.
Manually. There's a targeting control room. It's nearby. Just be ready to run. I'll get the door open.
No, trochę ci to zajęło, żeby załatwić mi otwarcie tych drzwi. Tutaj widzimy, jak kolejne wieżyczki są tworzone. W bardzo piękny sposób.
See you on the other side. And just remember the Nuremberg Olympics.
Jest szansa, żeby tam po prostu przeskoczyć. O no, a no, no, no.
See you on the other side. And just remember the Nuremberg Olympics.
Mhm. <laughs> I co ja tutaj mam zrobić, kurde? A, a, aż tam? Really?
On the other side, and just remember the Nuremberg Olympics.
Okej.
Ah, <laughs> there you are.
Dobra. Zadziałało.
I knew all that track running would do you good someday.
Ja pierdzielę.
Look, that wood model is what's causing the turrets to shoot at humans.
To to było nawet niezłe.
If you replace it with something else, they'll shoot that instead.
Uhuhu, okej. A z czym cię mogę podmienić? Czego mogę użyć do podmiany? Stąd czegoś? Nice.
Oh my, you're clever.
Dobra.
Now the turrets will target the server banks instead of you. If we wait a little bit, all the turrets in this part of the facility should be replaced, allowing you to finally destroy Aegis.
<laughs> Oh yeah.
Well, why don't you test if the reprogramming worked?
Okej.
Stand in front of the model. One of two things will happen. The first, they won't shoot you. The second, uh, well, it, it, it shouldn't come to that. Just, just trust me.
Okej.
Hello.
<laughs> Aż mają zieloną lampkę nad sobą.
All right, <laughs> that, that worked.
Okej.
Uh, I knew that would work. Uh, I totally knew it would work. Hmm, well, anyway, the turrets are ours now. Now get back to the elevator room again.
Yeah, mam nowych sojuszników.
Time to bring the fight to him.
Spoko, już wracam do tego mojego pomieszczenia testowego. Szkoda tylko, że nie mogłem tymi drzwiami od razu tam się przedostać. Szybciej by było.
No to co, został nam tylko Aegis.
Oh, forgot to mention, those turrets were automatically replaced by the system as it read that there was an update to the turrets' targeting systems. Every update, they get replaced to make sure the turrets are the most up-to-date they can be, and to prevent hacking.
Okej, żadna do mnie nie <laughs> strzeliła. Bardzo fajne wyjaśnienie dla głupich ludzi. To co teraz będziemy mieli? Aegis? O.
Oh, that's the emergency exit elevator. Once we shut down Aegis, we should be able to use it to get you out of here.
Okej.
Unfortunately, there are no management rails in there, so you'll have to do it without me. Th- don't worry though, I'll be watching from back here and help you if needed.
Okej.
All right, Mel, this is it. This is Aegis' server room. Get ready for this. It won't give up without a fight.
Uhu.
Organic target detected in Quarantine Operations Center. Preparing localized execution procedure.
Well, it seems that he's booting up his security.
Okej.
It doesn't seem to know about the turrets yet. He'll be in for quite a shock. Careful, the water is electrified. Look at the damage that pumping up the water did. Almost a quarter of his servers are completely destroyed. Not bad for a simple maintenance core. A- anyways, try to find a way to the back of the room. There's a turret dispenser over there. Look up, there's a portal surface above the water pipe. You should be able to use that to cross over to the other side.
No spoko, też tak podejrzewam, tylko szukam tutaj gdzieś. A. Na takiej zasadzie, okej.
Dispensing turrets. Executing target.
Deploying. Hi.
<laughs> Okay.
Yes, it's working! The turrets are shooting the servers. Grab that turret and destroy the rest of them.
Turret targeting parameters compromised. Searching for alternative defensive measures.
Malfunctioning. Check. There you are.
Dobra.
Searching.
Rozwal to.
You destroyed them all. I can unlock the other side now.
Uncompromised turrets found.
Hibernating.
Deploying archived turrets.
Sentry mode activated.
That doesn't sound good.
O nie, ogień.
Crap! Careful, the water is electrified. Look at the damage that pumping up the water did.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, na spokojnie.
Almost a quarter of the servers are completely destroyed. Not bad for a simple maintenance core. A- anyways, try to find a way to the back of the room. There's a turret dispenser over there.
Dispensing turrets. Executing target.
Who's there?
No.
Yes, it's working.
Tak, działa.
The turrets are shooting the servers.
Target lost.
Grab that turret and destroy the rest of them.
Turret targeting parameters compromised. Searching for alternative defensive measures.
Tak, rozwal wszystko, wieżyczko.
Are you still there?
Good. You destroyed them all. I can unlock the other side now.
Uncompromised turrets found.
Dobra, tutaj pomarańczowy.
Deploying archived turrets.
Żeby ugasić ogień.
That doesn't sound good. Crap! He got his hands on the old turrets. Those still have the old targeting parameters. Ah, why'd I pump those useless things up?
Okej.
Watch yourself.
A po co tutaj weszliśmy? Tak by the way? Tak nie za bardzo rozumiem, po co nam to się otworzyło. Może żeby wyłączyć zasilanie? Możliw. Nie no nie, no nie widzę tutaj. Chyba że po prostu mam to zrobić na takiej zas... A, może być, że to o to chodzi. Spoko. Spoko, spoko. Spróbujmy w taki sposób.
Initiating asphyxiation program. Draining oxygen.
O nie!
Lethal oxygen concentration in T minus six minutes.
Ty chcesz wyssać tlen nam?
Okay, Mel, this is it. You have just a few minutes before all the oxygen is gone. If you can't shut him down before he shuts you down, the entire facility will flood with the toxic goo that he's still pumping up.
Dobra, spoko, spoko, spoko. Damy jakoś radę. Na spokojnie. What? Tak. Bo się zesram, próbując się cały czas obracać.
Who are you? Target one.
Hello there. Please put me down.
Już cię odkładam o tu wieżyczko.
What are you waiting for? Keep moving those turrets around. Great job. That's half the servers on this side blown up. There are a few more upstairs. Go destroy them too. Get upstairs.
Lethal oxygen concentration in T minus five minutes.
No, tylko że tutaj nie mam wieżyczki.
Well, we don't have much time left. Hurry.
Czy mam je rozwalić? Za przeproszeniem. Dobrym słowem, zaraz.
The entire facility depends on you.
Teraz mam dostęp w taki sposób, okej. Okej. I mam ciebie zabrać, tak?
Put me down. I don't hate you. There you are.
Biorę nową. Ile tam nam czasu zostało?
Lethal oxygen concentration in T minus four minutes.
Are you still there? Resting. Could you come over here?
No spoko, już.
Hi.
Rozwal jeszcze te.
Only the turrets in the room on the other side remain.
Uh-oh.
You'll have to fling yourself in there. I don't want to drown in goo.
Mam tam sam wejść? Co? Niby w jaki sposób? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to coś takiego. Mam trzy minutki całe.
Lethal oxygen concentration in T minus three minutes.
Watch the turrets.
Okej. Mam tu inny sposób, żeby się dostać? Nie, okej. To po prostu muszę to zrobić w pełni z tobą.
Malfunction. No hard feelings.
Kurde i e, największe moje zmagania to są z tymi wieżyczkami, żeby je mieć przy sobie.
Are you still there?
Przy sobie.
Searching. Sleep mode activated.
Lethal oxygen concentration in T minus two minutes.
Item
Warning, server health critical.
Spoko.
activated. Target lost.
Jakoś damy radę, jakoś musimy dać radę. Mamy mało czasu.
Nap time.
Ale powinniśmy w... do jakiegoś stopnia dać z tym radę sobie.
Sentry mode activated.
Mamy półtorej minutki.
Flooding procedure continuing.
Mm.
Hey. Hey.
Dobra, dasz radę to zniszczyć. Mam nadzieję, że to są ostatnie serwery, jakie on ma.
Activated. Are you still there?
No rozwal je, rozwal je. Rozwal wszystkie.
T minus one minute.
Please put me down.
No, znajdziesz. Znalazłaś. Okej.
Error, error.
Zapisywanie.
Automated server control failing. All non-vital systems terminated.
Okej. Udało nam się.
Power redirecting to manual control. User input required. Voice control deactivating in three,
Okej, za trzy sekundy się sam zamknie.
one.
This is it.
Okej, ale udało się za pierwszym podejściem.
If you can get inside the mainframe and shut it down, we'll be home free. You can leave, and I can live forever. So, whenever you're ready, get in the mainframe and shut him down. And, and stop the toxic goo from flooding the facility, <laughs> you know. Uh, you should be able to fling yourself on top of him. There's a hatch on him you can open to manually shut it down from the inside.
Okej. A miejsce, z którego mam się wybić? Tutaj nie. Tutaj? A, bo się wyłączyło to, okej. Okej, kumam. Już skaczę. I co teraz? Uuu. Odblokowano osiągnięcie Star Shutdown. Wyłączenie historii. Co teraz będzie? No i szybki będzie ten ostatni odcinek.
That seems to be the user control interface.
<laughs>
You can control its entire functions from here. I can walk you through some of what you need to do. First things first, stop the toxic goo from pumping up. We should be able to contain it in test shaft Lima Whiskey.
Okej.
Oh, wait, Mel. Before shutting this thing down completely, remember that there was a third target it was trying to take out? Well, we're not three, unless you can tell me otherwise.
Spoko, dowiedzmy się, co to było.
Try to see what you can do. Type, um, ping underscore target underscore list.
Okej. Target list.
Am, am I reading this right? Was this thing trying to destroy her? It was targeting GLaDOS? Mel, what have we done? GLaDOS killed every scientist in this facility before being destroyed by a tenacious test subject, this thing, Aegis. It was trying to finish the job and flood the facility to destroy her.
O Jezus Maria.
Mel, we might just have given GLaDOS a chance to get back in power. How could we have done that? Why didn't I see it sooner?
<laughs> No też nie wiem, dlaczego nie widzieliście tego wcześniej.
Well, if you want to get out of here, now is your best chance. You don't want to be around when she comes back online. You should shut down Aegis now.
No problem. Dobra.
Needs a passcode. It should be around here somewhere. Take a look around.
Czy to będzie to dwa zero pięć sześć? Nasz prezydent...
twenty fifty-six. I've seen that number around a lot in this place.
Tak trochę głupio gadać o czymś takim, ale... No już nawet nasz prezydent się nauczył, że nie powinno się mieć karteczki z hasłem przyczepionej do monitora komputera.
Strange. It's done. It's done. Aegis is in its final shutdown sequence.
<laughs>
Mel, come back to the lift.
No, a wy zrobiliście coś takiego naprawdę na beczce.
I can get you out of this facility.
Bardziej bym szukał w jakichś papierach, ale w sumie to był Aegis. To miała być ta nasza super ochrona.
Okay, Mel. The elevator is in lockdown until you put your portal device in the incinerator over there.
Więc teoretycznie mogli sobie pomyśleć, że to będzie idealne miejsce na to, żeby schować to, bo i tak się nikt tam nie dostanie. Bo w normalnych warunkach ciężko by się było chyba tam dostać, gdyby ten środek nie był zniszczony. Gdybyśmy nie byli ze sferą, która jest od niego ze sto lat młodsza.
Uh, Mel, I, I just wanted to say something. Thank you. Thank you so much. Really, if it weren't for you, I would have drowned at the offices in the junkyard. I'm so sorry about lying to you in the beginning. It, it was a pretty bad Cave Johnson impression.
Okej.
<laughs> Anyway, this thing should take you out of here, back to your normal life.
Okej, tak czy inaczej.
Well, whatever you can call normal by this point.
I don't know exactly what's out there, but it should be better than what's down here. So, just enjoy the rest of your life. Look, the elevator is here.
Mm, dziękuję ci, Virgil.
See you later, Mel.
See you later. Jestem ciekawy, czy też zrobili jakieś napisy, jakąś muzyczkę, tak jak było w Portalu jedynce, dwójce, czyli ta muzyczka ze śpiewającym GLaDOS. Czy tutaj też coś takiego będzie? Ale widzę, że z dwójki sobie przejęli te większe przestrzenie, które pokazują na końcu, jeżeli chodzi o tą windę. W jedynce to chyba były takie bardziej zamknięte, przewijanie się przez to. Coś takiego to było. W dwójce to było to stado wieżyczek. Jeżeli się nie mylę, bo mogę się mylić, mogę źle pamiętać. No, ale te rozwalone tory testowe, które były praktycznie na powierzchni? Nie, nie były na powierzchni. To tak wyglądało. Nie, były praktycznie na powierzchni. No tu mamy powierzchnię. Kurde, to byliśmy tak już wysoko w pewnym momencie. Gdybyśmy nie zjeżdżali na dół, tylko spróbowali jakoś się wspiąć, to po prostu byśmy temu nie, Virgilowi nie pomogli się pozbyć Aegisa, abyśmy sami wyszli. Hmm. Trochę tu się pozmieniało, od kiedy tu ostatnio byliśmy. Nie ma tyle Lincolnów. Wszystko jest w ruinach. To była krypta trzydzieści cztery, to to jeszcze jest połączone z Falloutem. O, o szlak. Co ciekawego nam powiesz, Mel? Portal Stories Mel. Będą napisy, czy nie będzie napisów? To mnie interesuje. Chyba nie ma napisów. A jednak są. Okej. Uj, troszeczkę wam zasłaniam. Już to naprawiam. O, zrobię to bardziej w taki sposób. Niech to będzie. <laughs> Okej. Okay. Gierka mi się podobała, jak najbardziej tak. Było spoko. <laughs> W koń- Cieszę się, że w końcu udało mi się przejść Portal Stories Mel. Bo tyle razy próbowaliśmy, tyle razy mi się nie udało. E, czy uznałbym to za kanon Portala? Tak. <laughs> Zdecydowanie tak. E, bardzo dużo osób, z tego co wiem, uznaje to za lepszego Portala drugiego. Czy się do nich zaliczam? Pewnie tak. Serio.
One moment. Jeszcze bardziej muszę to sobie przesunąć. Znowu nie ustawiłem sobie kamerki, co nie? Tak, żeby to nagrywać osobno. Ale z drugiej strony to niewiele wam brakuje. Nie ma tego e, złego, co by na dobre nie wyszło. E, tak jak mówiłem, uznałbym to za kanon portala. Czy było to lepsze niż Portal dwa? Portala dwa bardziej znam, więc by bardziej to było adekwatne, gdybym przeszedł wszystkie te trzy części po raz pierwszy, jedna po drugiej. I byłbym w stanie powiedzieć w tamtym momencie, jakie są moje odczucia po pierwszym przejściu. Dużo przyjemniej mi się tu grało. Inaczej. Były trochę cięższe testy. Przyjemnie mi się w to grało. Nie mogę powiedzieć o tej grze złego słowa. O tym portalu, jeżeli coś powiem źle, to mi będzie głupio w serduchu. Znowu kolejna rzecz, która mi psuje moją scenę. Super. A... Pff, czy jestem szczęśliwy, że tą grę grałem? Tak. Tak jak to już powiedziałem dzisiaj kilka razy. Jestem dumny z tego, że w końcu to przeszedłem.
Have been in suspension for.
O kuźwa! Jeszcze taki easter egg na koniec. Ta gra zasługuje na dużo więcej. Jeszcze coś takiego wprowadzić. Czyli mamy tutaj potwierdzenie, że była jedynka, Stories Mel i dwójka. W tej kolejności, chronologicznie. I później kop w dwójce. Po pokonanie Aegisa odpaliło dwójkę. To, co się działo w portalu dwójce. Jestem z tego dumny? Tak, jestem z tego dumny. Wygląda to świetnie. Było to pomysłowe. Zrobienie całej tej historii. Chyba głos nawet Cave'a Johnsona się nie różnił, jeżeli chodzi o te pierwsze sceny. Więc też podziękowania dla Valve, bo pewnie nie wiem, jak to wyglądało na początku. Albo ktoś z podobnym głosem użyczył głosu Cave'owi Johnsonowi, albo to był ten sam aktor głosowy, który udzielił tu i tu. I wiem, że niektórzy aktorzy głosowi, głosowi, przez to, że chcą wziąć udział również w dubbingu gier, a ich nikt do tego nie zaprasza. Bo często gęsto się zdarzają nawet, zdarza im to zrobić charytatywnie.
Więc może być jedna z dwóch opcji. Albo Valve pociągnął za sznureczki, albo aktor to zrobił charytatywnie. E, trzy opcje. Albo ktoś podobnym głosem, tak? E, czy mi się to podoba? Tak. <laughs> To jest świetna gra. Jeżeli by wyszedł kolejny portal, to bym go grał? Całkiem prawdopodobne, że tak. Ale by było ciężko. Od razu to mówię. <laughs> Moje myślenie czasami tutaj już... Chciałem powiedzieć, to było dużo cięższe od Portala dwójki. Portal Stories Mel. Fajnie się w to grało. Co mogę więcej powiedzieć? Ocena. dziewięć, dziewięć na dziesięć. Tak. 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 dziewięć na dziesięć. Polecam. Miłego dnia. Trzymajcie się i cześć.